Film Andrzeja Kondratiuka z 1982 roku, Gwiezdny pył, to jest film szczególny, choć zarazem w dorobku tego reżysera już może nie tak bardzo, bo należy on do całej serii filmów, które rozgrywają się w tym samym miejscu i można powiedzieć opowiadają podobne historie, czy też nie opowiadają podobnych historii, bo doprawdy trudno jest ten trwający niewiele ponad godzinę utwór streścić. Za chwilę jeszcze powiem więcej o tym, co się tam właściwie dzieje, czy też co się nie dzieje, ale powodów tych szczególności jest więcej. Tak jak mówię, film powstał w 1982 roku i przez komentatorów traktowany jest jako jedna z pierwszych odpowiedzi na taki okres dramatyczny i pusty, jakim był moment wprowadzenia stanu wojennego. I ta reakcja na ów kryzys, jak piszą komentatorzy, traktowana jest jako, można powiedzieć, jednoznacznie pozytywna. Bo oto oglądamy historię, czy też oglądamy przypadki dwojga ludzi, którzy żyją nad rzeką, a właściwie na rzece, w drewnianym domku w środku lasu, pozornie obojętni na to wszystko, co się dzieje poza ich zaklętą siedzibą na wodzie i którzy celebrują życie. Główny bohater, dziad, grany przez Krzysztof Chamiec, jest wynalazcą, takim właśnie domowym wynalazcą i cała akcja filmu ogniskuje się na uruchamianiu przez niego na owej rzeczce, na której mieszkają bohaterowie, własnego pomysłu elektrowni. W pewnym sensie stereotypowe rozdzielenie ról między kobietę i mężczyznę, właśnie dziada i babę. Babę gra Iga Cembrzyńska, sceptyczna co do jego dokonań, nieco gderająca, ale z drugiej strony ich związek przedstawiony jest jako niezwykle, niezwykle wręcz silny. I to też jakby sprawia, że ta celebracja życia, którą tutaj oglądamy, jest tym pełniejsza, że ów świat jest rzeczywiście w jakimś sensie światem idealnym, bo go wypełnia twórczość, bo go wypełnia radość, bo go wypełnia miłość. Radość z rzeczy najprostszych, jakimi są właśnie woda, las, zwierzęta, kot i pies, które w filmie tym odgrywają ważną rolę i które są źródłem nie jedynym oczywiście bardzo specyficznego komizmu jaki w tym filmie przeważa. Ich wzajemne relacje, właśnie to, jak kamera te zwierzęta obserwuje. Ale tak jak powiedziałam, w jakimś sensie to nie jest niezwykły film dla Andrzeja Kondratiuka, bo wkrótce potem Kondratiuk, bazując na tym samym pomyśle wyjściowym, nakręcił kolejne filmy. Cztery pory roku, Wrzeciono czasu, Słoneczny zegar, kolejne filmy, które kręciły się w tym samym miejscu, z tymi samymi bohaterami. On również sam w nich występował. I tutaj jakby o tym kinie Tadeusz Lubelski mówi, że to jest profesjonalnie robione kino amatorskie, bo rzeczywiście one mają ów wymiar, który skądinąd jest bardzo atrakcyjny dla widza, home movie, kina domowego. Oglądamy rzeczywiście prywatne życie bohaterów. No i tutaj jakby koniecznie trzeba dodać, że ta chatka w lesie to jest rzeczywiście dom Igi Cembrzyńskiej i Andrzeja Kondratiuka w miejscowości Gzowo, niedaleko Serocka, nad dopływem Narwi. I w związku z tym, mało tego, jakby większość funkcji przy filmie pełni sam Kondratiuk, znaczy jest reżyserem, oczywiście jest operatorem, w późniejszych filmach, nie w Gwiezdnym Pyle, ale w późniejszych filmach wykonawcą głównej roli. Dość powiedzieć, można by kompozytorem muzyki już także w Gwiezdnym Pyle. Dość powiedzieć, że ten reżyser trafił do Księgi Rekordów Guinnessa jako najbardziej wszechstronny, pełniący najwięcej funkcji przy przygotowywaniu filmu fabularnego. Także rzeczywiście film domowy, a z drugiej strony zrobiony niezwykle potoczyście, niezwykle profesjonalnie i co sprawia, że się go rzeczywiście niezwykle gładko ogląda, ten i kolejne filmy. Ta atrakcyjność wchodzenia w czyjeś życie nie jest, można powiedzieć, osłabiana przez jakieś niedociągnięcia warsztatowe. Tam to wszystko, ten cały świat jest perfekcyjnie ukazany. Także mamy tutaj do czynienia właśnie z takim szczególną rejestracją, która bardzo wiele zawdzięcza tej metodzie balansowania pomiędzy filmem dokumentalnym a kreacją, a fikcją. I która sprawia, że właśnie my tę fikcję, tę kreację odbieramy jako bardzo autentyczną. I tym bardziej, jeżeli film ten ma mieć jakieś walory pocieszania, wspierania, dodawania sił, pokazywania, że warto, no to jakby funkcję tę pełni. Właśnie ów autentyzm sprawia, że chcemy mu wierzyć. Ale z drugiej strony byłoby błędem powiedzenie, że w tym filmie oglądamy sielankę. Że właśnie echa tego, co się dzieje na świecie, chociażby stanu wojennego, w ogóle tam nie docierają. 82 rok to jest jeszcze w czasie trwania stanu wojennego. O tym w gruncie rzeczy nie ma mowy, ale niewątpliwie oglądamy film, oglądamy wydarzenia, które rozgrywają się w atmosferze kryzysu. I to jest, wydaje mi się, bardzo ważne, bo tutaj nie chodzi o taki kryzys, chociaż on także jest, że kiedy bohater naprawia oś, to płaci za usługę w żywności i dowiaduje się, że w ogóle jest to najbardziej funkcjonalny sposób radzenia sobie w trudnych ekonomicznych warunkach, czy że najbardziej atrakcyjnym miejscem jest wysypisko śmieci, choć to już bardziej, bo w momencie, w którym bohater wychodzi już z tej swojej leśnej samotni. I nie tylko w tym, że jak tylko rusza jego domowa, własnym sumptem zrobiona elektrownia, to listonosz przynosi wezwanie do ustalenia wysokości podatku za rozkręcenie tego przedsiębiorstwa. Tutaj jakby chodzi o coś znacznie większego. Bohaterowie żyją w nieustannej świadomości ewentualnej apokalipsy, która może się wydarzyć. I to jest apokalipsa znowu widziana jakby na bardzo wielu różnych poziomach. Z jednej strony jest to kwestia polityczna, ekonomiczna, doraźna, tu i teraz. Z drugiej strony jest to kwestia ekologiczna, bo w rozmowach głównego bohatera z sąsiadem, granym przez Janusza Gajosa, pojawia się wątek globalnego ocieplenia, wzrostu poziomu wód, topnienia czap lodowcowych, a więc wątek, który zresztą wielokrotnie jest podnoszony, jakiejś takiej chciwości i skłonności do autodestrukcji gatunku ludzkiego, który już w ramach świata przedstawionego w tym filmie jest rozpoznawany jako osiągający pewien przesyt, pewne granice. To znaczy to wszystko się zaraz posypie. Kontekst, można powiedzieć, apokaliptyczny jest również wypadkową wydarzeń historycznych. Andrzej Kondratiuk jako dziecko był ofiarą zsyłki w czasie II wojny światowej do Kazachstanu. Tam spędził kilka lat swojego dzieciństwa, tam urodził się jego brat, również reżyser. I bohater, który jest kimś w rodzaju jego alter ego, kiedy żona, stereotypowo gderając, zarzuca mu, że nie został wynalazcą, mówi, jak ja mógł zostać wynalazcą, kiedy właśnie jak miałem 18 lat, to byłem w Archangielsku, co ja tam miałem studiować? A więc znowu ten jakby kontekst historyczny i ten strach przed ewentualną następną wojną dokłada swoją cegiełkę do tych niepokojących dźwięków w symfonii, którą oferuje nam Kondratiuk. A jeszcze jest bardzo taka znacząca scena, kiedy bohaterów w ich leśnej samotni wyrywa ze snu alarm. Alarm Wyjące syreny, które, jak tłumaczy bohater, wiatr przynosi z pobliskiego miasta. I oni się zastanawiają, czy to jest pożar, czy to jest wojna. No właśnie, jakiś koniec świata, który niewątpliwie nadciąga, ale umieszczenie tego filmu poza cywilizacją, umieszczenie go właśnie w lesie sprawia, że ta katastrofa wydaje się być znacznie bardziej globalna. To się robi pokrewne takim współczesnym filmom jak, nie wiem, Melancholia, to znaczy sytuacja, w której Melancholia Larsa von Triera, w której oczekujemy na koniec w atmosferze przyrody, a ten koniec w związku z tym wydaje się jeszcze bardziej obcy, jeszcze bardziej totalny, jeszcze bardziej nieubłagany, bo brakuje nam tutaj tej relacji na żywo, która włączałaby nas także w tym ostatnim momencie w jakiś zrozumiały porządek świata. I wreszcie te apokaliptyczne nuty rozbrzmiewają bodaj z największą siłą w momencie, w którym bohaterowie wyrażają swoje obawy, że śmierć ich rozdzieli. I tutaj jakby wracamy do tego wątku ich wzajemnej miłości, która sprawia, że deklarowanej, wyczuwanej, przekazywanej widzowi w rozmaity sposób, która sprawia, że ten ich świat wydaje się rajem w przeciwieństwie do rzeczywistości na zewnątrz, w której nie to się liczy, nie to jest najważniejsze, nie czysta radość z tworzenia i czysta radość z bycia ze sobą jest najważniejsza, tylko w domyśle rozmaite inne kwestie, takie jak pieniądz chociażby. Ale jednocześnie to sprawia, że oni mają najwięcej do stracenia i że ten ich niemal leśmianowski lęk przed śmiercią jako wielkim nieznanym, jako rozdzieleniem, jako wiecznością. Wątek, który przewija się przez polskie kino i przez polską literaturę, powraca w taki no, bardzo, bardzo charakterystyczny sposób. Tutaj też silnie wybrzmiewa i sprawia, że ten króciutki film jest jeszcze bardziej przejmujący, jeszcze bardziej przy całej swojej sile i pozytywnym nastawieniu bohaterowie są bezbronni wobec tych wszystkich sił, z którymi się próbują zmagać. Dość powiedzieć, że w pewnym chwili bohater konstruuje maszynę, która ma materializować myśli i myśli jego żony, które właśnie mają się zmaterializować, wszystkie koncentrują się wokół kwestii religijno, powiedzmy, poprawiających świat i że to jest ta taka ambicja twórcza, skromna, którą właśnie tutaj jakby bohater czy też narrator tego filmu jakoś eksplikuje, która jest oczywiście skazana na niepowodzenie, ale która pokazuje, jakiego rodzaju fundamentalne problemy mają tutaj zostać poruszone, jakiego rodzaju kosmiczne kwestie w tej chatce w środku lasu bohaterów zajmują.